Kochani, w drugiej części haulu zakupowego. Sorry za to, jak wyglądam, ale jestem po pracy i stwierdziłam, że to nagram. Otworzyłam tą paczkę i przy okazji otwierania paczki uszkodziłam sobie jeden produkt. I zaraz do niego przejdziemy. Możliwe, że z tego zrobię dzisiaj na noc, także paczka jest ogromna i ciężka. Ja myślałam, że tego będzie mniej. Bo zamówiłam ogólnie swoje produkty, ale na Cocolicie był też jakiś boks, tak jak w przypadku Sephory. No i stwierdziłam, dobra, skuszę się. I to było jeszcze przed Sephorą, także tu jest ten karton, jest tak ciężki. Pokażę wam, co zamówiłam. Jest tego ogrom. Jeszcze taka jakaś kosmetyczka tu jest, bo to będzie pewnie ten boks. I słuchajcie, zamówiłam sobie 4 moje ulubione maski. Polubiłam je bardzo i sobie uszkodziłam tą maseczkę. Mam nadzieję, że tylko tutaj z opakowania, a nie na przykład samą maseczkę. Także możliwe, że dzisiaj sobie ją użyję, bo szkoda. Wielka szkoda. No i mam takie 4, bo były po 13,99, a wiecie, w Rossmannie są po 15 na promocji, także mówię, dobra, 2 złote plus minus zaoszczędziłam. I słuchajcie, ja nie wiem totalnie, co tutaj jest z tych boksów, bo jest tutaj, aha, dobra, są dwa boksy i tutaj są produkty, które ja kupiłam. Dobra, mamy dwa boksy i zaraz do nich, to sobie przejdziemy do tego na koniec. Co ja tu kupiłam? Kupiłam sobie taki puder do kąpieli z Nacomi Sweet Raspberry Cupcake plus ekstra 50 gram. Puder do kąpieli o zapachu malinowej babeczki. Także coś takiego. Słuchajcie, dołożyłam, udało mi się ogarnąć obie lampy, więc teraz jest dużo, dużo jaśniej. I tak. Tu mam 5 pilników. To są moje ulubione te ze Semilaca. Te 100 na 180. Najlepsze są według mnie, bo są mocne, a ja takie lubię. Wzięłam jakieś produkty z Bielendy, bo to właśnie chyba chodziło o to, że dlatego, jeżeli ja kupiłam te produkty z Bielendy, to ja wtedy dostałam któryś z tych boksów, ale już nie pamiętam który, chyba ten, który jest właśnie obecny. Nie wiem, czy one jeszcze są w ogóle. Od tego zacznijmy, bo ja nie wiem, kiedy wam to wrzucę. Możliwe, że gdzieś koło środy czy tam piątku, także tak. Bielenda, wzięłam coś takiego. Jest to Super Power Meso Serum. Po prostu jakiś serum do twarzy. Wiecie, to schodzi, to schodzi. I mówię, dobra, to sobie wezmę.
Jak miałam taką możliwość. O Jezu, jakie duże, 30 ml, ale jakieś duże te opakowanie. W ogóle jeżeli jestem gdzieś brudna, ja wróciłam, tak jak mówię, z pracy. Umyłam tylko ręce i tyle. I dopiero idę się kąpać znowu. Tak poprzedni odcinki. No, cera nie z niedoskonałościami. No czyli akurat dla mnie. Z Bielendy. Co ja tu jeszcze wzięłam? Dużo rzeczy z Bielendy w zasadzie. W zasadzie to wszystko jest z Bielendy. Kilka pojedynczych produktów jest takie nie z Bielendy. Tutaj wzięłam sobie ekskluzywny rewitalizujący krem pod oczy ze Supreme Lab. W ogóle te serie są bardzo polecane, także stwierdziłam, że jeżeli mam możliwość, patrzcie to. Wiem, że to przychodzi, to akurat jest spoko, ale jeżeli tak w sklepach jest na 15 ml produktu, ale fajnie, bo jest pompeczka. Do kiedy to jest ważne? Muszę też na to patrzeć. O, 2 lata czasu mam. Jakby coś. Ale nie, ja tak 3-4 kremy do roku zużywam pod oczy, także to mi się może sprawdzić na pewno, dlatego nie otwieram. <laughs> Tu wzięłam łagodny dwufazowy płyn do demakijażu, taki mniejszy, 15 ml, ale fajnie. To chyba nawet nie popatrzyłam, po prostu widziałam płyn micelarny, ale też mi się przyda na przykład do demakijażu oczu, jak mam mocniej pomalowane, także mega spoko. Jedyne co, szkoda, że oni nie zabezpieczają w tym, na tej Cocolicie tych produktów, bo mogłoby się to śmiało otworzyć i to przypadkiem, wiecie, w trakcie kurierki. Matko. Dalej coś mam z Tołpy i tu jest żel do mycia twarzy z kwasem mlekowym, hipoalergiczny, bezzapachowy taki żel. Ja lubię wszelkiego rodzaju żele, więc to mi się na pewno sprawdzi. Znaczy zobaczymy jak ten z Tołpy, bo wiele osób ma problemy ze skórą po Tołpie, także zobaczymy. Tutaj jeszcze też coś z Tołpy mam. Aha. A ja nie zamawiałam peelingu? Też właśnie żel do mycia twarzy, 3 enzymy, papaina, bromelaina, keratolina. Właśnie ja z tej serii bardzo lubiłam kiedyś peeling do twarzy. On był chyba enzymatyczny? Coś takiego. Bardzo fajny. A to nie wiem, czy fajny. Zobaczymy <laughs> również. Tutaj mamy Mio.
Naturalny peeling enzymatyczny. Ja właśnie prawie skończyłam taki peeling <clears throat> w tubce do twarzy i stwierdziłam, dobra, to wezmę sobie dodatkowe, bo mam jeszcze jeden teraz z Oriflame, ale myślę, że taki też mi się przyda. Patrzcie, jak tutaj, nie wiem, czy tutaj będzie widać. Nie będzie. No wiadomo, że to musi być tutaj to powietrze, ale jest tego produktu tyle. Tutaj jest tyle wolnego. No ale no ja wiem, że tak musi być, bo jakby się na przykład tutaj by właśnie to ściągnęli, no to mogłoby jednak chyba pęknąć pod wpływem, no wiecie, no tak jak macie paczki chipsów, no na przykład. Co ja tu mam? Cukrowa kremowa pasta do depilacji. No to wzięłam z ciekawości, bo też właśnie chyba, nie wiem, ja miałam za 129 zł chyba zrobić zakupy, czy 120 z Bielendy. Mio, Faceboom, no i właśnie mi się tak udało wybierać kilka produktów, więc dlatego. I tutaj właśnie mamy tą Vanity's Sugar, cukrowa kremowa pasta do depilacji. Za pomocą szpatułki krem równomiernie rozpływać na umytej i osuszonej skórze. Nie wcierać, pozostawić na 5 minut, jeśli włoski są mocne i grube. Można krem pozostawić na nieco dłużej, ale całkowity czas depilacji nie powinien przekraczać 10 minut. Za pomocą szpatułki usunąć wosk. Ciekawe, czy to będzie tutaj. Czekajcie, zobaczymy. A tu nie ma szpatułki. Chyba że ona będzie... No nie. Tu nie ma szpatułki. Myślałam, że ona będzie tu, pod spodkiem. Zaraz zobaczymy. Nie, nie ma. Myślałam, że będzie tutaj. To ciekawe. Może w środku będzie. Albo nie będzie. I wiecie, będę kombinować. Ale ja mam takie szpatułki, bo ja lubię właśnie takie kremy do depilacji. Przede wszystkim na jakieś łydki albo w miejscach, których nie dosięgam na przykład. Typu właśnie uda od zewnętrznej strony. Znaczy od dupki strony. O, w ten sposób. Kolejny produkt jest to Bielenda również. Peeling do ciała, brzoskwinia i kombucha. Brzoskwinia spoko, ale ta kombucha to jest, wiecie, taka sfermentowana herbata bardziej, nie?
O wow. Dobra. Ale pięknie. Bardzo ładnie. Ile mam czasu? 6 miesięcy. No, zużyjemy. Ja teraz znowu tak bardzo mocno wróciłam do tego peelingowania. Ale jeszcze muszę wrócić do balsamowania, bo mam kilka produktów już tak użyte, ale nie zużyte, nie? Jeszcze zostały mi 3 produkty i potem zostały mi 2 boksy, aż także... Ach. Bielenda, o właśnie, masło brązujące. Aha. Czyli ja to wzięłam jednak. Ja to wzięłam w sumie z przypadkiem, chciałam to usunąć i zapomniałam. Masło brązujące. No, może sobie to przetestuję, może akurat to będzie fajne. Ja słyszałam, że właśnie z tej serii są dobre te samoopalacze, także może spoko. No, ja kiedyś coś takiego miałam z Ziai, właśnie takie masło, mleczko, coś takiego. I to było spoko. Wzięłam sobie, no właśnie jeszcze jeden ten płyn micelarny. Jako że wiem, że on mi się zużyje, to śmiało sobie go dokupiłam. Tamten oczywiście zużyję, ten co kupiłam w Rossmannie. No a że też był na promocji, to też go dlatego wzięłam. I tutaj wzięłam ostatnią rzecz taką solo, Face Boom, piankę do mycia twarzy. Ja bardzo lubię pianki, także fajnie, że są. Jeszcze czekam w dalszym ciągu na zamówienie z tych chińskich, znaczy chińskich, z koreańskich kosmetyków, ale ciężko. No i dobra. I teraz wiem. To jest boks, który był już kiedyś, kiedyś chyba. I ja za niego dam 120 zł chyba. I wiecie, ja to tak świadomie zrobiłam, bo myślę, że będzie ciekawie, bo w ogóle to jest tak wypełnione tutaj. Więc ja nie wiem, czy to jest mnóstwo kosmetyków, czy są kilka. I mam jeszcze taki boks, o, taki Mr. Beauty Box. I tutaj można znaleźć fajne produkty z Supreme Lab, Tołpa, Bielenda, Mia, Chicker Laboratorium, nawet nie wiem co to jest, Soraya Dermica Body Boom. Także mogłabym osobny odcinek z tego zrobić, ale że nie, że chcę to już mieć z głowy nagrane, wiecie, to nagramy sobie to teraz. Fajnie, bo to jest kosmetyczka, no właśnie idealnie właśnie na wyjazdy. Ja tutaj widzę naprawdę sporo, sporo kosmetyków, patrzcie. Prześwituję to tutaj.
Tutaj mamy tą jedną przegródkę. Tutaj u góry mamy przegródki na pędzle, na jakieś tam inne rzeczy. No i mamy główną komorę. Patrzcie. To jest oj, wypełniam. A jak tu pachnie. I ja już chyba wiem, co to będzie. I zaczniemy sobie od tego. My Body Beauty Me Time, musująca kula do kąpieli o zapachu róży. W ogóle nie kojarzy mi się taki produkt z wakacjami, ale fajnie. Czekajcie, może gdzie ja mam ten mój? Mam takie fajne nożyki. Właśnie tym sobie przecięłam maseczkę. Bardzo ostre. Ja je kupiłam z mamą w Carrefourze. Kozak. No taka zwykła kula, ale pachnie obłędnie. Tak jakby totalnie róża z dodatkiem jakichś innych kwiatów. Przepięknie. W ogóle fajne pudełeczko. Też takie pozamawiałam sobie z Temu. Teraz, bo jak zamawiam, znaczy wysyłam coś drobnego, to nie chcę właśnie do samych folii dawać, tylko jeszcze do jakiegoś pudełeczka. Bardzo fajnie. No kula do kąpieli zawsze się przydaje. Matko, co ja tu mam? Proker. Bandi! Aha, to, a nie, to nie jest to samo. Bandi! Ej, fajnie, ja bardzo lubię. Krem z kwasem migdałowym i polihydroksykwasami. Delikatnie złuszczający. Uuu. Stosuj wieczorem na twarz, omijając okolice oczu. W ciągu dnia aplikuj ochronę przeciwsłoneczną. Czyli to będzie fajne, wiecie co? Na przyszły rok, tak, znaczy na zimę tą, co będzie od, nie wiem, od listopada. Także to myślę, że nie otwieram tego, ale zobaczymy tylko sobie opakowanie. Jeżeli mi się uda to otworzyć. Fajnie. Bardzo mnie to cieszy. Aha, czyli taki klasycznie Bandi. Uuu, i tutaj mamy jeszcze krem barierowy. Dodatkowa próbka. Także mega spoko. No i tutaj mamy klasycznie białe opakowanie i Bandi. A fajnie, że w tym jest próbka. Wiele firm, myślę, które właśnie na przykład, no tak jak tu, no to jest Bielenda, no to wiadomo, też by mogli właśnie dodawać takie próbki do kartoników, bo myślę, że to jest fajne. Tak jak było w kalendarzu adwentowym, nie wiem, czy Look Fantastic, chyba Flakoni, że był ten z Lancome.
Lancome chyba to był ten krem do twarzy. I jeszcze była próbka. Także to jest w ogóle must have takich produktów. Także mamy jeden produkt. Kolejny produkt to jest Mia. Perfumy. Trochę takie, wiecie, strzał może być w kolano, bo nie. Jeżeli ja zamawiam sama kosmetyki, znaczy zapachy, typu właśnie z Oriflame albo, nie wiem, idę do sklepu i sobie wybieram, no to tak, nie? A tutaj może być takie mech. A może akurat? W ogóle fajnie, bo to jest 30 ml. Jak będzie fajny, to może taki sobie wezmę do pracy. Dobrze, że nagrywam osobno ten film. Dobra. Otwieramy. Nawet nie wiedziałam, że Mia ma perfumy. W ogóle markę Mia rzadko co <coughs> stosuję. Bardzo ładne, skromne opakowanko. Ja lubię takie delikatne właśnie zdobienia na buteleczkach. Nie lubię jakichś udziwnień. O! To jest mój zapach. Ale co tutaj jest? Ale będzie szybko się ten utleniał. Znaczy wiecie, schodził, bo tu już w zakrętce, no wiadomo, to jest zakrętka, to nie jest ciało. No zobaczymy. Ale chociaż do pracy, wiecie, do kosmetyczki wrzucić. Magia. Ja lubię zapachy dostawać, wiecie, właśnie w takich rzeczach, chociaż właśnie no nie zawsze trafi się w mój gust. Tutaj mamy z Eveline Flower Garden puder. To jest taka starsza kolekcja. To jest zamknięte. A nie tak po prostu. Nie pachnie? Nie? <laughs> Po prostu zwykły puder. Mega fajnie, bardzo lubię z Eveline produkty, także tutaj już jest bardzo, bardzo fajny ten box. Ej, to jest jakaś kolorówka po prostu. Everybody London. To naprawdę jest takie w miarę nowe. Nie miałam nic z Everybody chyba. Albo miałam. <clears throat> Albo nadal mam i nie wiem. I nie pamiętam.
Mam. Ja chyba mam rozświetlacz. Ale przepiękny. Otworzymy sobie go. O, to taki troszkę taki toperek, bardzo delikatny. Nie wiem, czy to będzie widać akurat. Nie będzie. O, teraz. Ale odbija ładnie światło. A wiecie, że nie mam jako takiego pojedynczego rozświetlacza. Znaczy pewnie mam gdzieś w moich zapasach, ale tak na teraz. Super. Ej, bardzo ładny. Pink Light. Za jakiś czas będę musiała stopować, bo bardzo, bardzo mnie suszy znowu. Czy coś tu jeszcze, bo to było w takiej komorze osobnej. Ale tutaj mamy coś z Paese i z Gosha. Lip Primer. No to tutaj to nie otwieram. To jest taka baza na usta. I ja nie wiem, tak dziwnie to wygląda. Ale ja takich rzeczy nie używam, także tutaj jest taki mech, no ale w porównaniu do tego, ile tutaj fajnych produktów. I tu mamy eyelinery. Brown i black. Uuu, z Paese. Eyegasm. Nie będę ich otwierać z tego względu, że nie wiem, kiedy ja zużyję moje inne eyelinery, ale to pewnie będzie taki, wiecie, w pędzelku. I to są dwa eyelinery. Ja nie wiem, czy oni to na szybko opakowali, czy jak, bo nie wiem. Tutaj, co to jest? Aha, dobra. Tu mamy z Golden Rose maskarę fioletową, kolorową, Plump Purple. Fioletowa śliwka? Tak? No, też tego nie otwieram, bo to jest tusz, także... A zresztą kolorowe tusze fajnie są na wakacje. Przepraszam. <clears throat> Kolejna rzecz, co to jest? Aha, widzę, że to jest gadżecik do ust. Coś takiego. Długi będzie ten film, ale ja się tym nie przejmuję. Aha, jest to taka pacynka. No spoko, dobra. Do ust? Myślę, że spoko. Aczkolwiek widziałam inne sposoby na czyszczenie ust, jakbym już potrzebowała. Ale to myślę, że jest fajne. No lepsze to niż na przykład 10. rękawiczka na dłonie do peelingowania, wiecie, ciała. Tu mamy Aha, 24 plasterki na wypryski. To fajnie, bo ja akurat mam. Kończą mi się w zasadzie, znaczy kończą. Ja je dopiero zaczęłam, ale wiecie, to się w miarę szybko zużywa w moim przypadku ostatnio, także przydaje się. Zobaczymy, jak te będą działać, bo tamte są takie nie wiem, czy one cokolwiek robią, czy tylko po prostu, wiecie, zakrywają to, co mają. Dalej mamy z Nacomi Q Retinight Serum z retinolem. Aha, i koenzym Q10 1%. Dobra. No to też będzie raczej na przyszły rok. Znaczy, no, mówię przyszły rok, bo chodzi mi o tą zimę bardziej, nie? <clears throat> Na razie nie chcę. Nie, nie wiem, boję się na razie tego retinolu, taki mam coś w głowie. Tutaj mamy kremik do rąk. No super, no bo w sumie to są takie produkty, które w miarę można użyć gdzieś tam do torebki. Z Eveline, ja lubię z Eveline produkty, naprawdę bardzo, bardzo. I zostały chyba dwa produkty. Czekajcie, tak, dwa produkty. No i powiem wam, że kosmetyczka, wszystko pachnie tutaj tą kulą. Kosmetyczka ekstra. Dobra, tutaj mamy coś balansującego z Yope do włosów. Coś tutaj jest napisane? Tarcza ochronna. Czy to będzie fajne do prostowania włosów chyba? I mam tutaj coś ostatniego, jest to olejek do kąpieli i pod prysznic truskawka pomarańcza. Czy ktoś to widział? O, wow. Boże, ja pamiętam te zapachy z tego Tutti Frutti. Według mnie to są takie bardzo nastoletnie czasy. I ostatnia rzecz, czyli ten drugi boks. Ja wiem, że tego jest dużo. Ja wiem, że ostatnio szaleję. Ale wiecie co? Życie ma się jedno. I trzeba go wykorzystać jak najlepiej. Okej. Tu jest taka tekturka i kartonik tym razem. Kartonik też super, bo też się przyda. Jest trochę taki, wiecie, mięciutki. I to jest właśnie ten obecny boks, także kto jest ciekawy, co tutaj jest. Uuu, jest tu dużo rzeczy chyba też. I ładnie zrobiony, bo to jest taki typowy boks niespodziankowy. On był za grosz. Za grosz. Za grosz, no. Aha, dobra.
<sighs> Maseczka w płachcie, każdy rodzaj cery z Facebooku. Tak, aha, no widzicie, to co zamówiłam, te wszystkie produkty z Bielendy albo coś, to tutaj będą produkty właśnie tego typu. No i mamy właśnie Faceboom maseczkę, fajnie, fajnie. Tutaj już widzę, że coś, co raczej chyba nie zużyję, a nie, dobra, zużyję, bo akurat nie maluję paznokci. Jest to wielofunkcyjna odżywka do paznokci, a nie chce mi się co chwilę podkradać mamie, to mi się przyda. A ile ona jest tak ważna? Aha, ona jest do przyszłego roku. Także możliwe, że ją zużyję. Na oczyszczone, niepomalowane paznokcie nałożyć warstwę odżywki, pozostawić do wyschnięcia. Aplikację wykonywać według potrzeb z częstotliwością co 2-3 dni. No i fajnie. Także to może mi się akurat przydać, bo ja mam niestety na razie niepomalowane. Chcę je troszkę zapuścić, żeby były troszkę właśnie twardsze i prawdopodobnie będę chciała robić paznokcie na swoich paznokciach już. Tutaj mamy maseczkę z witaminą C do twarzy i okolic oczu. Taką żółtą. Nie znam tych masek, a słyszałam o nich dobre rzeczy. Na razie no nie będę jej otwierać, no bo nie chcę jej zmarnować. Bo ona jest 6 miesięcy od otwarcia, a też jest ważna do marca przyszłego roku. To są takie krótsze daty, widzę. Ale to nic się nie dzieje, bo są to tutaj chyba takie produkty, które będę w stanie zużyć w miarę możliwości. Tak, tak. Tołpa. Łagodzący krem do twarzy przeciw podrażnieniom. O, fajnie. Skin Barriera. Fajnie, że z tołpy. Znaczy, no mówię, ja teraz tak tołpy nie używam już od kilku lat. Ale z miłą chęcią sobie powtórzę. Że tak powiem, romans z tymi produktami. Probiotyk aloes, łagodzący krem do twarzy przeciw podrażnieniom. Dzień, noc. Fajnie, taka metalowa troszkę tubka. Nie każdy to lubi, ja wiem. Ale mi się to kojarzy właśnie z taką pastą do zębów kiedyś. <clears throat> No. Takie rzeczy. I tutaj mamy Body Boom. Tam to był Face Boom, a to jest Body Boom. Śmietanka do ciała. Dziko regenerująca. Skóra wymagająca odżywienia. I co tutaj? Smocza krew. Olej makadamia. Ekstrakt z granatu i ekstrakt z pitai. Nie powinnam.
Szczerze? Obiecałam sobie gdzieś w głowie coś więcej. Ale bardzo delikatny produkt to będzie. No, to szczerze mnie nie nawilży, bo ja mam ostatnio problemy ze skórą dłoni, mam bardzo suche ręce i muszę sobie zrobić jakieś maseczki. I tutaj mamy żeli, taką galaretkę do mycia twarzy z Sorai. Fajnie, bo mi się kończą produkty akurat do mycia twarzy, takie właśnie żelowe, więc spoko. No i mamy tutaj kartonik z farfoclami i gitarka. I to wszystko. Albo aż wszystko. To będzie ta druga część tego haulu zakupowego, tych hauli zakupowych. Jeżeli coś by mi przyszło, a przyjdzie mi pewnie to z jak to się nazywa, z tej azjatyckiej strony koreańskiej, to wtedy nagram wam to wszystko, znaczy tamtą część, czy część, tamten film osobno, bądź w jakimś vlogu wam pokażę, co zamówiłam, bo niestety no nie przyszło to jeszcze. Nawet nie przyszło mi powiadomienie, że cokolwiek ma przyjść do mnie, zamówienie, jakiekolwiek zamówienie. Nic, kochani, ja się będę żegnać. Widzimy się w kolejnym filmie. Zostawiajcie łapki w górę, komentarz, subka. Zróbcie te podbicia, jeżeli możecie. No i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa, pa!